Łukasz Adamiuk, numer dwa Daniel Kobyliński, numer cztery Norbert Maksymczuk, numer pięć Leon Łazarczyk, numer sześć Przemysław Urbaniak, numer siedem Bartosz Ziółkowski, numer dziewięć Patryk Niedzielenko, numer dziesięć Jakub Polok, numer trzynaście Marcin Stefaniec, numer szesnaście Krzysztof Kozłowski, numer siedemnaście Bartłomiej Mazur, numer dwadzieścia jeden Kamil Kozycz, numer dwadzieścia cztery Michał Bekisz, numer dwadzieścia sześć Łukasz Kandora, numer dwadzieścia siedem Paweł Dorofiejew i numer dziewięćdziesiąt dziewięć Krzysztof Ostrowski. I pierwsza bramka.
Znaczy, były momenty fajne i były momenty takie, że zawodnicy no, za dużo chaosu wprowadzali. Nie, myślę, że jeżeli byśmy zagrali na spokojne i to, co tam sobie Dima zaplanował im yy, yy, powiedział, to jeszcze by było lepiej. No, po długiej przerwie mamy ten mecz, to jest mecz z kategorii tych, które no, trzeba wygrać. Zrobiliśmy to i przygotowujemy się do następnego meczu. Teraz czeka nas za tydzień Anilana, zaczynają się te dla nas najważniejsze mecze. Anilana, Wieluń, Legionowo, A Z S U W Warszawa. Grali wszyscy, jedni się pokazali z fajnej strony, inni, in, inni troszkę stremowani, no ale trener, trener puścił wszystkich. Fajnie dzisiaj w bramce w pierwszej połowie Krzysio Ostrowski zagrał na dość dużej skuteczności, bo tak patrzę, w pierwszej połowie Krzysiek miał tam w granicach czterdziestu siedmiu procent. To cieszy. No, spokojnie i najważniejsze, że bez kontuzji. Po zabiegu wraca Leon Łazarczyk, który już dzisiaj, dzisiaj już pograł, nie ma, nie ma z nami Banasia Michała, który no, jest przed zabiegiem. A tak wszyscy są w miarę zdrowi. Najważniejsze, że dzisiaj żeśmy wygrali mecz, że nie ma kontuzji, że wszystko jest no, na tej dobrej drodze, bo mówię, atmosferę w drużynie budują zawsze trzy punkty na plusie.
I po raz kolejny bramka dla gości zdobywana z numerem dwudziestym ósmym.
Mamy taki plan, żeby awansować do tej Ligi Centralnej. I każdy mecz w tej lidze traktujemy bardzo poważnie. Podchodzimy do niego na sto procent i chcemy wygrywać, tak? Żeby tych punktów gdzieś na, na końcu nam nie brakło.
Dzisiejszy mecz, może graliśmy z młodszym przeciwnikiem, z mniej doświadczonym, ale w takich meczach też trzeba się skoncentrować i grać swoje, bo gdy przeciwnik poczuje, że może coś, coś ugrać, to wtedy się ciężej gra. Na szczęście nie pozwoliliśmy na to i, i jest wygrana.
E, Jak tobie się dzisiaj grało na parkiecie?
Można by powiedzieć, że bardzo dobrze, bo zrzuciłem kilka bramek, ale brakuje trochę tego rytmu meczowego, bo była długa przerwa po świętach, tak, już mamy marzec, dopiero drugi mecz. Musimy wejść w ten rytm i wtedy będzie, będzie się łatwiej grało. Nastroje bojowe, no oczywiście, no. Po to trenujemy, po to gramy, żeby wygrywać mecze. Każdy wie, po co tutaj jest i ten cel, który mamy sobie założony, chcemy go zrealizować. Tak, chcemy wygrywać te mecze, chcemy zbierać punkty i, i awansować wyżej.
Mamy jeszcze półtorej minuty do końca meczu. Tak więc trzydzieści siedem do dwudziestu sześciu. A Z S zwycięża z drużyną Orlen Druga Wisła Płock. Tydzień na mecz o godzinie osiemnastej podejmujemy, podejmujemy na swoim parkiecie zespół Anwilany Łódź.